Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest Tomek Szwejgiert, wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. Dzisiaj, drodzy Państwo, porozmawiamy z Tomkiem o nowej metodzie zarabiania pieniędzy przez nasz układ rządzący. To jest metoda na Jarosława, to znaczy, jak wszyscy znają taką metodę obrabiania starszych ludzi na wnuczka, to jest też metoda e, strzyżenia, wyciągania pieniędzy od ludzi, nazwijmy to niespecjalnie uczciwych, z właśnie na Jarosława, czyli że pan zapłaci, a Jarosław się ucieszy. I mamy tutaj takie, wspominaliśmy o, w naszym poprzednim programie o panu Piotrze P., który złożył zeznania stosowne w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku w procesie. My sobie pozwolę tutaj opo- opowiedzieć, kim był tutaj pan Piotr P. Otóż on był członkiem takiego gangu przebierańców, który został opublikowany, ujawniony w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku na łamach Gazety Finansowej. Wówczas e, opublikowaliśmy nagranie e, dziennikarza Gazety Finansowej z siedziby Głównego Inspektora Farmaceutycznego. To nagranie zresztą C B A miała e, ponad miesiąc wcześniej, dostała je od Tomka. Nie podjęto żadnych działań, nie podjęto ich również po publikacji tego skandalicznego nagrania. Ba, nawet nie wszczęto śledztwa, nie zapytano się, ile mamy tych nagrań, nie robiono niczego. I wiele tutaj to tłumaczy, ta właśnie, e, e, to zeznanie, dlaczego służby Kamińskiego i Wąsika nie chciały ścigać tych panów. Otóż, drodzy Państwo, e, ci przestępcy napisali sobie list do Jarosława Kaczyńskiego, twierdząc, że nie otrzymują obiecanego zwrotu V A T. Więc i tutaj teraz zeznaje pan Piotr P. Sytuacja z dziesięcioma milionami złotych miała miejsce w lipcu dwa tysiące szesnastego roku. E, miały to być pieniądze od Daniela K. dla rzekomo Jarosława Kaczyńskiego. Do przekazania tych pieniędzy miało dojść w siedzibie PiS przy ulicy Nowogrodzkiej. E, I teraz też jest ważna rzecz, drodzy Państwo. Właśnie Tomek, jako ten współpracownik C B A, ten agent, który doprowadził do zatrzymania gangu przebierańców, próbowano jego wrabiać w to, że on był członkiem tego gangu, którego, e, który zatrzymano właśnie na skutek jego pracy. A tutaj wiele, wiele to, to właśnie to zeznanie Piotra P. wiele mówi, ja tu jeszcze sobie pozwolę przeczytać fragment tego.
Potwierdzam odczytane wcześniej wyjaśnienia. Otrzymaliśmy pomysł wysłania listu do prezesa Jarosława Kaczyńskiego od W. Nie mam pojęcia, kto przygotował ten list. W tym liście była propozycja ochrony spółek. List był pisany bardzo specyficzną nowomową polityczną, to znaczy był pełen odniesień patriotycznych, politycznych. Tam nie było propozycji ochrony, tam była jednoznaczna deklaracja ze strony prezesów ośmiu spółek, że jeżeli urzędy skarbowe zwrócą podatek V A T, to prezesi deklarują trzydzieści procent z tego podatku na potrzeby PiS. Była to poniekąd propozycja korupcyjna. Tam prezesi deklarowali, że brak zwrotu podatku V A T jest wynikiem szykan ze strony Urzędu Skarbowego. Z dystansu wydaje mi się, że pisanie tego listu nie miało sensu. Poza tym to nie my go stworzyliśmy, dostaliśmy gotowy. Nie mam wiedzy, czy to był ten list, czy ten list trafił do adresata. Ostatnią osobą, która miała go w rękach, był Daniel K. Jeżeli chodzi o kwestię dziesięciu milionów złotych, to jak mówiłem na poprzednim posiedzeniu, sytuacja z listem, to z tego co pamiętam, styczeń dwa tysiące szesnastego roku, sytuacja ta z dziesięcioma milionami złotych miała miejsce w lipcu dwa tysiące szesnastego roku. To miały być pieniądze od Daniela K. dla rzekomo prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Do przekazania tych pieniędzy miało dojść w siedzibie PiS przy ulicy Nowogrodzkiej. No widzicie Państwo, to jest właśnie metoda na Jarosława Kaczyńskiego. U człowieka, który ma sprawy, w których oczekuje zwrotu podatku V A T, no jak już wiemy z zarzutów podatku, którego nikt nigdy nie zapłacił, tylko próbował wyłudzić, pojawia się człowiek, który mówi, że za dziesięć milionów złotych załatwi się pozytywne rozstrzygnięcie. Tego V A T-u tam było około miliarda złotych. Czyli te trzydzieści procent, o których tutaj była mowa, to jest mowa, Tomku, prosta matematyka, o trzystu milionach złotych dla partii PiS. No i teraz jest pytanie, ile jeszcze takich sklepików z szyldem Jarosław Kaczyński funkcjonowało, bo ani ty, ani ja nie twierdzimy, że pan prezes Kaczyński, aczkolwiek no, w świetle tych e, wydarzeń, które się z, z, powstały, w świetle tego, że po tym jak przekazałeś materiały, które de facto powinny skutkować zatrzymaniem na przysłowiowych kogutach, gwizdkach panów, ty dałeś materiały trzynastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku.
Chciałbym zauważyć, tam była jeszcze jedna rzecz. Jak pamiętasz, e, dałem materiały, dałem zdjęcia pana podszywającego się raz pod prokuratora, raz pod pułkownika służb. Dałem zdjęcia i imię, nazwisko, kto to jest.
Cholera wie, kim on... Ale to tylko, że znaczy tam, myśmy w, jeszcze na tamtym czasie to myśmy nawet nie wiedzieli, czy on się podszywa, czy on jest oddelegowany, czy on ma...
Tak.
Prawda jest taka, że sami do końca nie wiedzieliśmy. Nawet jak się, jak się spotkaliśmy z panem Piotrem P., to podejrzewaliśmy, że pan Piotr P.
Powiedzieli. Tak.
jest delegowany z firmy e, pana Przemysława W.
W jakiś sposób był. <laughs>
To się później okazało. No bo to też jest taka...
Widział się wcześniej z panem Wąsikiem.
No.
Rozmawiali.
No i to jest właśnie pytania, które kiedyś będzie musiało, musiał zadać uczciwy sąd, yy, uczciwa prokuratura, panu Wąsikowi, panu Mariuszowi Kamińskiemu i też panu Jarosławowi Kaczyńskiemu, no bo to on był na szyldzie tego sklepu. No i teraz, Tomku, jak myślisz, dużo takich sklepów działało?
Tak, mówiliśmy o jeszcze jednym takim sklepie, ale to już nie, nie, nie jest temat na, na dzisiejsze, na dzisiejszy nasz materiał. Opowiemy o nim szczegółowo, już cały czas o nim wszyscy milczą, powiemy później. Panowie wiecie o którym. No i teraz no, pytanie, panie Jarosławie, rzeczywiście chciał pan przejść do historii jako wódz, jako genialny strateg, a przykro powiedzieć, że wie, wie pan, przejdzie pan jako członek społeczności L G B T, mówię to z pełną odpowiedzialnością, szczujący na L G B T, a teraz jeszcze do e, jakichś pitawali czy, czy jakichś tutaj podręczników e, kryminalistyki e, jako człowiek, który, który stał się ofiarą, mam nadzieję, nowej metody wyłudzania zamiast na wnuczka, to teraz na Jarka. No nie wiem, nie gratuluję pana.
No, znaczy, to jest, ale to jest fascynujące w tym wszystkim jest to, że Wąsik miał tą wiedzę w dwa tysiące siedemnastym roku, bo już wtedy się spotykał z tym facetem, który próbował się z tej całej mafii paliwowej wyplątać, wtedy też wyłudzającej V A T, bo to już tam parę tam paliwa, to już tam tego chodziło o to, że on się chciał z tego wyplątać, a prawdopodobnie, no bo przecież nie zrobił tego z własnego widzimisię, pan Piotr P. miał zasłużyć się na odpuszczenie win mu w tym procesie, gdzie jest oskarżony o pomoc w wyłudzaniu V A T, pomawiając ciebie o to, że miałeś roztoczyć przed nim jakieś właśnie Bóg wie jakie wizje, Bóg wie do czego miało dojść. Ja cię miałem przedstawić jako pułkownika S K W. No i drodzy państwo, się zrobił pewien problem, bo taśma wjechała, której miało nie być, bo została zabrana z mieszkania Tomka. Wszystkie kopie miały zostać zniszczone. A taśma się, drodzy państwo, znalazła. No i biedny Wąsik z biednym Kamińskim po prostu. No, ma, no mają teraz problem. Bo jeszcze, wiecie państwo, problem polega ich na tym, że oni nie wiedzą, ile tych taśm wszystkich było. Jak teraz oni mają znaleźć jakichś świadków, którzy będą nas pomawiać przed sądem, jak potem nie wiadomo, czy pewnego pięknego dnia nie wjedzie kolejna taśma.
Wiedzie. <laughs> Nie jedna.
Nie, bo to taśmy, czasami taśmy wjeżdżają, czasami maile, czasami zapisy Skype'ów, które...
Znaczy nie no, w moim śledztwie dowiedziałem się, że kilkanaście pendrive'ów, które zostały u mnie zatrzymane, one były puste. Byłem kolekcjonerem pustych pendrive'ów. Ja wcześniej mówiłem, że <laughs> co się na tym znajduje. Tak samo nie potrafiono odczytać materiałów z moich telefonów i innych e, urządzeń, które, które u mnie znaleziono. E, jak się okazało, że taśma jest i mamy te materiały, to zostałem wezwany w tym roku do C B A i pani z C B A chciała mi fragment, który już wtedy na szczęście odzyskali, chciała mi fragment, że tak powiem, żebym się do niego odniósł. Kiedy powiedziałem, że się odniosę tylko do całości, nie do fragmentu i że się cieszę, że jednak jest, no to próbowała mi w tych nerwach podsunąć takie, taki protokół, w którym taka była drobnostka. Zamiast tego, że ja się nie przyznaję, bo oczywiście, że się nie przyznaję do winy, było napisane, że się przyznaję. Ja mówię, no przecież tutaj brakuje na początku, że się nie przyznaje, ale pan jest skrupulatny. <laughs> Takie były żarty. No i jeszcze taka drobnostka, że ta pani, zadałem jej pytanie, bo w materiałach, które ja uzyskałem, przewija się osoba o takim samym nazwisku, która jest powiązana z jednym z szefów delegatur C B A, no i wskazujemy jasno, że tam następują działania przestępcze.
No ma, ma, mają problem, Tomku, mają problem.
Te same nazwisko. Pani na to odpowiedziała mi, ja już pana więcej wzywać nie będę. No trudno, no nie będzie.
Nie zaprzeczyła, nie zaprotokołowała tego.
Nikt tego dalej nie wyjaśnia. <laughs>
Ale tutaj zabrnęliśmy trochę daleko.
Panie Jarosławie, Panie Jarosławie, dyrekcja cyrku w budowie.
Słuchaj, zabrnęliśmy daleko.
Ja nie wiem, jak to określić, to co pan robi.
No właśnie, bo to mamy sytuację tego typu.
Panowie.
No. Drodzy Państwo, sytuacja jest naprawdę e, zadziwiająca. I co się zresztą dzieje w tym procesie, na którym ten świadek zeznaje takie rzeczy? Następuje spektakularna wymiana sędziego.
Janku, przepraszam, dali nam, pana sędziego Gąciarka wyłączyli, popatrzcie.
No właśnie mówię, że, że zrobili spektakularną wymianę sędziego. To teraz, drodzy Państwo, zastanawiacie się, po co Jarosławowi Kaczyńskiemu kontrola sądów? No bo jeżeli był uczciwy sędzia, który dawał swoją postawą wielokrotnie dowód na to, że się nie ugina, no ja nie wiem, bo to z tymi podmianami sędziów to różnie bywa, wiesz, to też nie można sądzić. No na przykład Romanowi Giertychowi podmieniali tych sędziów jednych, drugich, trzecich i też okazywało się, że nawet ci podmienieni sędziowie też nie chcieli szukać, więc to też nie przesądzajmy od razu,
Tak. Chciałbym powiedzieć o jeszcze jednym bardzo ważnym fakcie. W momencie, kiedy ujawniliśmy część materiałów, sąd wystąpił od razu o przyznanie nam ochrony policyjnej ze względu na zagrożenie życia i zdrowia. I podczas trwania takiej ochrony właśnie mnie zatrzymano później.
ale to jest...
A wiecie dlaczego?
Popra-
Bo się nie zgodziłem na tą ochronę. <laughs>
Znaczy nie zgodziłeś się na to, żeby była wystarczająco intensywna.
Tak.
Natomiast ta, ta ochrona została dokładnie przyznana po publikacji, ta, po tej publikacji, którą właśnie czytałem, czyli po publikacji fragmentu tych zeznań, w którym właśnie on opisuje te dziesięć milionów złotych, które miało być wręczone w siedzibie partii na Nowogrodzkiej,
To nie są żarty. Z tej grupy są osoby, które no, odeszły od nas, nie żyją.
a nie były stare.
Nie były stare.
Więc tutaj, bo, drodzy Państwo, mam nadzieję, że opisaliśmy mechanizm grup działających na Jarosława. To polega w ten sposób na tym, że bierzemy takiego przestępcę i sugerujemy mu, że zamiast iść siedzieć za wyłudzenie V A T, to może dostać ten V A T z powrotem, tylko musi się na, najpierw musi zainwestować, czyli musi coś włożyć do systemu.
Drodzy Państwo, włoży, nie włoży, zamyka się, nie zamyka. Tak to sobie działa po prostu za rządami PiS. I teraz, jak ja byłem przesłuchiwany w tej sprawie, jako świadek w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, tuż przed swoim zwolnieniem, za które pana prokuratora Pustelnika spotkała kara dyscyplinarna, bo cię zwolnił.
Dziękuję ci. Po, po twoim rzeczywiście rozmowie z panem prokuratorem zostałem zwolniony.
Ale to jest, ale, ale ja zadałem pytanie panu prokuratorowi, czy w świetle tego, co on widzi tutaj, że doszło do przestępstw i brak reakcji szefów służb, Macieja Wąsika, Mariusza Kamińskiego, no bo mamy, mamy agenta, który dostarcza, bo ja mówię, mamy agenta, który dostarcza w czerwcu materiały do centrali.
I, i.
Wąsik i Kamiński nie musieli o tych materiałach wiedzieć, bo ktoś mógł przychomikować. No to w lipcu publikuje materiały Gazeta, no to to już w tym momencie wiedzieli, szczególnie, że zadałem im osobiście pytanie. I panowie nie wszczynają żadnego śledztwa. To teraz, drodzy państwo, zastanówcie się dlaczego. Dlaczego ci panowie robili wszystko, żeby nikt się nie zajął gangiem przebierańców, który, uwaga, zbierał sobie pieniądze pod szyldem dziesięć milionów złotych, tak, na Jarka.
Do Jarka.
No więc to, drodzy Państwo, mechanizm wydaje mi się, że wytłumaczyliśmy z Tomkiem, a teraz ja sobie pozwolę polecić na koniec e, Historia Ekspert. To jest magazyn, którego jestem wydawcą, jednym z autorów, Prorocza rusofobia, krótko mówiąc, dlaczego warto się bać Rosjan i że byliśmy pierwsi, baliśmy się Rosji i mówiliśmy, i byliśmy rusofobami, zanim stało się to modne. O, jako Polacy, jako naród. Natomiast oprócz tego tematu jest jeszcze tutaj świetny tekst o Winstonie Churchillu, brytyjski premier, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku został szefem rządu, był prawie że bankrutem, a po pięciu latach państwowej pensyjki był milionerem. I w tym tekście odpowiadamy, jak to jest możliwe. To jest tekst, którego Mateusz Morawiecki nie musi czytać, bo on już ten mechanizm doskonale zna.